Cześć Daniel. Czy możemy wpaść na chwilę? Jesteśmy na Urzędniczej i mamy prezent dla pani Gosi.
Nie ma szans.
Pozdrawiam.
Nie wiem, czy wróg, czy nie. Jeżeli się zgodzi, to mogę przyjść. Nie, ja nie ufam, nie?
Chujozaur
Słuchajcie, mogą, ja to tutaj mogę ci wysłać. Zawsze weźcie na jakieś picie czy jedzonko. Dziękuję bardzo.
O!
Ja wiem. Zostałam pizza. Szampana na urodziny.
Ty chcesz jutro streama robić? Urodziny?
OSK i 996 wpłacił 3 złote.
Co?
Stream na YouTubie bez opóźnień i lagów kanał YouTube OSK i 996 wbijajcie wszyscy jebać Magicala Cfela o 6 i obłudni.
To po co mówisz, że jutro? Ja pierdolę. Weź idź do kuchni. No i dobrze, kurwa, człowieku.
O!
Mama mi żyga, nie będę tego pokazywał, no. Wyzywaj mnie. Przerwę widzowie robimy. Ja muszę to kurwa doprowadzić, bo to kurwa zniszczymy się wszyscy. Ja już nie wyrabiam.
Dealer wpłacił 3 złote.
Nie wyrabiam już kurwa tego, nie?
Daniel, ta twoja dziewucha za 100 złotych zrobi świecę?
Przerwę robi, ty. Zarobił parę tysięcy i robi przerwę.
Nie wyrabiam. Czekajcie, mamy ogarnę i zaraz włączę kamerę. Nie, żyga mi mama. No i dobrze, to nie wysyłaj człowieku. Kurwa, co wy macie do tych pieniędzy? Zobaczcie widzowie, jaka jest nienawiść na czacie. Co tu kurwa się dzieje?
Pani Gosiu wpłacił 50 złotych.
Gdyby mogli, to by zabili, nie?
Życzenia zdrowia, szczęścia i błogosławieństwa przez serce świętego Jana Pawła II.
Zobaczcie, co się dzieje. No pani Gosia jest w tym momencie nieosiągalna. Pamiętajcie, oficjalnie.
Nieosiągalna.